Witam, zapraszam dziś na drugą część. Będziemy składać silnik od szlifierki kupionej na giełdzie w Słomczynie. Łożyska są już wymienione. No i zaczynamy teraz od wymienienia przewodu, który jest raz bardzo krótki, a drugi to jest uszkodzony. No mam tutaj już drugi przewód przeciągnięty i teraz odłączamy sobie przewody. Odłączamy przewód niebieski i brązowy. Ten żółto-zielony to ja nie wiem, masa, uziemienie, zerowanie, no w każdym bądź razie na nim nie ma prądu. Dokąd nie ma przebicia tam żadnego, no to nie ma. Dobrze, teraz jedziemy tak. Przykręcamy sobie jeden, tylko trzeba poluzować jeszcze troszeczkę, żeby przewód dobrze wszedł na miejsce. Mamy włożony jeden. Teraz sobie jeszcze skręcę tutaj ten drugi. Trzeba uważać, żeby nie uszkodzić stojana. No i podłączamy sobie drugi. Dokręcamy mocno, z wyczuciem, żeby dobrze trzymał. No i teraz muszę troszeczkę odizolować przewody, muszę iść jednak po nożyk.
No i dobra. No i tyle nam już wystarczy. Teraz tak, mamy wirnik. Tu mamy zaznaczony, że jest niebieski, czyli tak, niebieski wkładamy tak jak tutaj na wałku. Mamy zaznaczone, ale się zmyło. Teraz jak to dojść? Tutaj mamy prawy gwint, czyli to musi być po prawej stronie. Tutaj mamy lewy gwint, czyli musi być po lewej stronie. I teraz tym sposobem dojdziemy. Teraz tak, tutaj po lewej stronie był ten kondensator, tu jest z lewej strony. Tak, w tamtą stronę musi iść, o tak. No i teraz gdzie to jest to uziemienie? Tu jest z tej strony. To przewodu troszeczkę za dużo wypuściłem. Teraz podłączymy. No niestety nie mam operatora, także wszystkiego nie zobaczycie. No ale przepraszam za to. Zobaczymy, efekt końcowy jest najważniejszy. No teraz tak jak będziecie kupywać niemieckie rzeczy, to ostrożnie, bo mogą być popowodziowe. Dobra, dokręcone. Teraz mamy tak. Ustawiamy to. Co tu jest?
Aha, mamy jedną stronę. O, wirnik włożony. Teraz zakładamy tą obejmę i wkładamy drugą stronę.
No, kluczyki schowałem, przepraszam, muszę iść po kluczyki.
A zajrzymy tu, czy żeśmy coś nie nabroili od spodu. Tu wszystko dobrze, tu dobrze. Wszystko dobrze. Zawsze miałem kolegę, który naprawiał silniki. No i tam czasem często, jak to się mówi, u niego siedziałem, się siadywałem. On później to żeśmy razem już robili. No i tak zawsze jak... A, podkładek nie włożyłem. No widzicie? Ale dobrze siedzi na razie. No i dobrze. Na razie jest bardzo dobrze. Zero wyłączone. No, teraz możemy podłączyć i zobaczymy, co Jacek nabroił. Coś delikatnie.
No jednak dobrze widziałem. Ten wałek troszeczkę jeden bije. Ta strona trochę bije, ale chodzi cicho w stosunku do tego hurgotu na giełdzie. Także koszt niewielki. 10 zł na razie dołożyliśmy. I jeszcze ten wirnik by się tu przydało wziąć kły i przydałoby się sprawdzić. Tak to ładnie, wszystko się obraca. No jeszcze. No i dobra. Także złożyliśmy resztę, teraz kolejny etap to już tylko malowanie. Dziękuję, pozdrawiam.